Siemano moi drodzy, ja jestem Bolson i witam was jak co tydzień w dropie u Redy. Zobaczmy tym razem, co dla nas przygotował.
Good to see you.
Ja co prawda już sprawdziłem, ale wiecie jak to jest.
What do you have today?
Tutaj jest super ciekawa sprawa. Drugi dzień rzędu, jak nie trzeci, bardzo ciekawy drop dwudziestoczterogodzinny. I tu mamy tego takiego latającego kunia Alsvinder. Ten szybkonogi, tęgoskrzydły boski wierzchowiec tylko wybranych herosów poniesie na swym grzbiecie do boju. Tak więc jeżeli macie opale, mhm, no ja niestety nie mam, to oczywiście ja bym sobie go kupił, no ale nie, chyba raczej nie ma szans, żebym tyle zdobył w ciągu dwudziestu czterech godzin. No a w dropie cotygodniowym mamy tak. Zbroja berserka, nie jest to nic nadzwyczajnego, wątpię, że jeszcze ktoś z, z was jej nie kupił wcześniej, o ile w ogóle. Dalej tylko żagiel rycerza Isu. Ciekawie, ale no nic nadzwyczajnego. Dalej współczesna rufa, no to była także chyba współczesna jakaś ozdoba do osady w poprzednim tygodniu. Dalej skrzydlata tarcza, no cóż ja tu mam powiedzieć, no nie jest to nic ciekawego, a zresztą była już bardzo dużo razy. No i tarcza berserka, co również jest bardzo słabym dropem. Jak możecie zauważyć, znowu brakuje nam tego szóstego elementu. Prawdopodobnie on się pojawi może w jakiś piątek, może w czwartek, jak w zeszłym tygodniu. No i moi kochani, nie będziemy tutaj przechodzić do niczego więcej. Tak to się prezentuje, nic nadzwyczajnego. Chciałbym wam pokazać jeszcze tego kunia latającego, ale niestety nie mam opali, żeby tego dokonać. Tak więc to by było chyba na tyle. Tak więc moi kochani, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym materiale. Na razie, cześć, cześć, cześć.